Za chwilę nadamy gawędę historyczno-literacką Zygmunta Nowakowskiego.
Temu lat jakichś może 200 ksiądz biskup Józef Andrzej Załuski oświadczył, że poemat Torquata Tassa pod tytułem Gofret albo Jeruzalem Wyzwolona jest królem wszystkich polskich poematów. W pierwszej chwili ten sąd Załuskiego może wydać się nam co najmniej dziwny. Znakomity poeta, autor Jeruzalem Wyzwolonej, był 100-procentowym Włochem. Urodził się w połowie XVI wieku pod Neapolem w bajecznie pięknym, opiewanym w tylu pieśniach Sorrento. Zmarło mu się zaś w Rzymie. Polski na oczy nie widział. Zetknął się co prawda z kilku Polakami, ale przecież swe arcydzieło pisał po włosku. I to arcydzieło nazwano królem wszystkich poematów polskich. Co więcej, uznano je za kamień milowy w dziejach rozwoju naszej poezji, a datę pojawienia się polskiego przekładu uważają historycy literatury za jedną z najważniejszych dat w dziejach piśmiennictwa naszego. Ponadto Jeruzalem Wyzwolona stała się własnością niezaprzeczoną naszej poezji. Tragiczny, półobląkany poeta Torquato Tasso, jak się rzekło wyżej, znał kilku Polaków. W każdym razie znał Tarnowskiego i poświęcił mu krótki, pochlebny dwuwiersz. Znał przede wszystkim Stanisława Reszkę. I ten Stanisław Reszka, o którym nic bliższego powiedzieć nie umiem, otrzymał od Tassa egzemplarz Jeruzalem Wyzwolonej z własnoręczną, wierszowaną dedykacją. Ponadto włoski, genialny poeta uhonorował Reszkę sonetem i dał wyraz nadziei, że może kiedyś, kiedyś Jeruzalem Wyzwolona zawędruje na północ, do Polski. Pisał ten sonet już bliski będąc zgonu. Jego marzenie, albo nawet ostatnia wola spełniła się, ale spełniła się w sposób, nie waham się powiedzieć, cudowny. Bratanek wielkiego Jana z Czarnolasu, Piotr Kochanowski, przysiadł fałdów i w polską, a czarująco piękną mowę ubrał arcydzieło Torquata Tassa i sprawił, że włoski poemat stał się królem wszystkich polskich poematów. Co prawda, gdy ksiądz biskup Załuski ukoronował Jeruzalem Wyzwoloną, nie było jeszcze na świecie pana Tadeusza, jak nie było na firmamencie polskiej poezji Beniowskiego. Ale Mickiewicz, chociaż chodził w glorii, chociaż sam był królem poezji polskiej, przecież nie kwestionował sądu biskupa Załuskiego. Przeciwnie, korzył się przed pięknem oktaw Tassa, które Piotr Kochanowski przyoblekł w polską mowę. Autor pana Tadeusza recytował z pamięci te oktawy, sypał nimi jak z rękawa.
Twórca Beniowskiego, arcymistrz wiersza Słowacki, przynaglał matkę, by mu przysłała z dalekiego Krzemieńca Jeruzalem wyzwoloną. Nie chcąc zapomnieć mówić po polsku, prosił o dzieła Jana z Czarnolasu i o przekład Tassa dokonany przez Piotra Kochanowskiego. Dostawszy je zaś, podróżnik, wędrowiec, ptak niespokojny, woził się z nimi po świecie szerokim. Rzecz zdumiewająca, także i trzeci z naszych wieszczów, Krasiński, siedząc w Szwajcarii, sprowadza sobie z Polski Piotra Kochanowskiego do Genewy. Więc Mickiewicz umie te oktawy na pamięć, Słowacki nie rozstaje się z nimi w Paryżu, wozi je do Grecji, do Ziemi Świętej, do Egiptu. Krasiński je czyta, przechadzając się nad brzegami Lemanu. My jesteśmy w szczęśliwszym położeniu. Nikt z nas nie musi sprowadzać Piotra Kochanowskiego do Londynu. Możemy po prostu kupić go, zafundować go sobie w byle księgarni polskiej, więc w Orbisie na Knightsbridge, albo w jakimś kiosku w składzie przy Gloucester Road, czy gdzie indziej. Drogo, bo drogo kosztuje, ale kupić warto. A kupiwszy za słoną cenę, wieczorem przy zapuszczonej storze warto delektować się pierwszymi po polsku napisanymi oktawami, które mają za sobą 3,5 wieku. Panno, nie ty, co laury nietrwałymi zdobisz w zmyślonem czolo helikonie, lecz mieszkasz między chory niebieskimi z gwiazd nieśmiertelnych uwitej koronie. Ty sama władnij piersiami moimi, ty daj głos pieśni, a jeśli przy stronie prawdzie, gdzie jakiej ozdoby przydawam, niech twej nielaski za to nie uznawa. Czar poezji Piotra Kochanowskiego jest trwały, jest nieśmiertelny. Pod urokiem opisów batalistycznych był Sienkiewicz, tworząc trylogię. Zapalonym entuzjastą wierszy Piotra był także autor Popiołów. Według relacji Tomasza Ruśkiewicza Żeromski, jako uczeń szóstej klasy kieleckiego gimnazjum, z Jeruzalem wyzwoloną Torquata Tassa nie rozstawał się wcale. Patrzcie państwo, nie rozstawał się wcale. Torquato Tasso zaczyna swój poemat słowami: Wojnę pobożną śpiewam i hetmana, który grób pański wyswobodził. Żeromski pisze dumę o hetmanie, o Żółkiewskim, który prowadził także wojnę pobożną, wojnę z pochańcami, z przewagą Turków i Tatarów. Torquato Tasso kończy Jeruzalem wyzwoloną w czasach, gdy ani Włochom, ani Francuzom, ani Anglikom nie śniło się już o krucjatach, o wojnie pobożnej. Potęga Turków złamana w bitwie pod Lepanto obróciła się przeciwko łatwiejszym celom, przeciwko Polsce i Węgrom. Zachód myśli o tym, by handlować z Turkami.
Kochanowski tłumaczy Jeruzalem wyzwoloną w czasach, gdy Turcy stanowili dla Polski ciągle żywą, nieustającą groźbę. To, co dla włoskiego autora było już tylko historią dawno minioną, dla tłumacza było rzeczą aktualną, rozgrywającą się na wschodnich kresach Rzeczypospolitej. W tym samym roku, gdy hetman Żółkiewski, prowadząc wojnę pobożną, ginie pod Cecorą, w Krakowie umiera tłumacz Tassa, który spolszczył oryginał włoski dogłębnie, przeniósł krucjatę ze wschodnich brzegów Morza Śródziemnego nad Prut, na pogranicze polsko-włoskie, na Ruś Czerwoną. Przebarwne opisy bitew u Sienkiewicza, karty całe dumy o hetmanie u Żeromskiego wywodzą się prosto z przekładu, który dał nam Piotr Kochanowski. Przetłumaczył oprócz Torquata Tassa także Orlanda Szalonego Ariosta. Razem 50 kilka tysięcy kunsztownych wierszy. Jest to rekord, którego w literaturze Polski przedrozbiorowej nikt nie pobił. Pół setki tysięcy wierszy z czubem. Trud olbrzymi, wręcz niepojęty, jeśli zważymy, że Piotr Kochanowski był kiepsko ze zdrowiem, że będąc prawdopodobnie gruźlikiem, kurować się musiał często i że dopiero w ostatnich latach swego niezbyt długiego życia poświęcił się wyłącznie pracy literackiej. Był początkowo uczniem Uniwersytetu w Królewcu, potem przeniósł się do Padwy, a w wieku już dojrzałym kilka razy jeździł do Włoch, szukając słońca i zdrowia. Dawno powiedziano, że każdy człowiek kulturalny ma dwie ojczyzny, więc własną i oprócz niej Italię. To samo mógłby rzec o sobie Piotr Kochanowski. Ja zaś mógłbym rzec, że w mej drugiej ojczyźnie, we Włoszech, spotkała mnie podczas tej wojny trochę nieprzyjemna przygoda. Z początkiem lata 1940 roku, gdy już Francja waliła się w gruzy, Włosi przymknęli mnie, na krótko, bo na krótko, ale przymknęli w ślicznej Genui. Mówi się o błękitnym, bezchmurnym niebie Italii, a ja tam siedziałem w kryminale. Jednak kładę krzyżyk na tym areszcie i z serca wybaczam Włochom, bo sami nie wiedzieli, co czynią, więżąc takiego jak ja, wielbiciela ich kraju, ich wina, ich pieśni, ich języka. Piotr Kochanowski miał język włoski w małym palcu. Mowa Dantego, Petrarki, Ariosta i Tassa odkryła przed nim wszystkie swe tajniki. W przekładzie 50 kilku tysięcy wierszy popełnił mniej pomyłek niż Boy Żeleński w przekładzie blisko setki tomów poezji i prozy francuskiej.
Dodajmy, że Boy operował językiem polskim, który dawno już stał się giętki i wedle wyrażenia słowackiego miętki. Był harfą o 1000 szczerozłotych strun, mógł wyrazić wszystko, co pomyśli głowa. Podczas gdy w chwili, kiedy Piotr Kochanowski, przeżegnawszy się znakiem krzyża, siadł do roboty, język nasz, powiedzmy to otwarcie i bez jakiegoś znieczulenia, był jakby świeżo wykarczowanym ugorem. Oczywiście stryj tłumacza Jeruzalem Wyzwolonej władał wspaniałym polskim wierszem, w czem nie ustępował mu Sęp Szarzyński. Oczywiście to narzędzie poezji, którym jest język, udoskonalili Szymonowic i obaj Zimorowice. Jednakże mowa nasza była jeszcze trochę gruba, toporna, surowa, twarda, szorstka, przede wszystkim wyłącznie męska, taka, w której miejsca dla kobiety znalazło się niewiele. A poezja Tassa pełna jest kobiety, rozśpiewana kwileniem miłosnym, delikatna, subtelna, gdzieniegdzie już nie w pół, ale w ćwierć tonach lamentów kochanka. Lubowieczorne, lubo wstają rane zorze, jej wola, jej placze, jej prosi, tak jako słowik, co mu nieodziane pióry dzieciny myśliwiec unosi i dni i nocy prowadząc niespane, napełnia pola i swe żale głosi. Na koniec, kiedy świtać poczynało, między łzy w oczy wpadło mu snu mało. Tak przed Piotrem Kochanowskim nikt w Polsce nie pisał i nikt przed nim nie tknął się tak piekielnie trudnej formy wiersza, jaką jest oktawa, doprowadzona do zenitu doskonałości przez Słowackiego, ale dopiero wzgórą 200 lat później. Dla uszu polskich była to nowość absolutna. Tłumacz zdawał sobie sprawę z tego i zaopatrzył przekład pięknym, skromnym listem do czytelnika. Listem tak znamiennym, że godzi się go przytoczyć niemal w całości. Masz, czytelniku łaskawy, poema przedniejszego włoskiego poety Torquata Tassa, przeplatanym ośmiorakiem rymem, jakim on je sam pisał, jakim Włoszy, Hiszpanii i insze narody polerowańsze swoje heroika piszą, po polsku przełożony. Wiersz w naszym języku przytrudniejszy i podobno uszom polskim jako nieprzywyklem, zwłaszcza póki się weń kto nie wczyta, niesmaczny. Jednak, aby się pokazało, że język nasz nie jest nad inszy uboższy, a toć go posyłam, abyś osądził, jeśli ujdzie.
Ten niezwykły doprawdy list kończy poeta pożegnaniem, a raczej pozdrowieniem czytelnika. Zdrów bądź, a najdziesz li co do smaku, z laską przyjmij. My, czytelnicy późni, my zwłaszcza, czytelnicy na uchodźstwie, na wygnaniu, znajdziemy wiele do smaku u Kochanowskiego. Oblizujemy się, mlaskamy niemal, rozkoszując się na przykład opisem ogrodu. A skoro ścieżki przebyli wątpliwe, ujrzeli pyszny ogród, w niem ciekące wody przejrzyste i kryształy żywe, chłodne doliny, pagórki kwitnące, szczepy rozkoszne, drzewa urodziwe, kwiecie barwiste i zioła pachnące. Albo opis róży. Widzicie rożą, co wpół wychylona dopiero swoje opowieda przyjście i wpół zawarta, a wpół rozwiniona jeszcze niedoszle ukazuje liście. Patrzcie, jako się ledwie wypełniona rozwija, a już więdnie oczywiście. Więdnie i już się nie godzi na wieńce, ani na panny, ani na młodzieńce. Kochanowskiego przekład jest w literaturze powszechnej trzecim z rzędu przekładem wierszowanym Jeruzalem Wyzwolony. Wyprzedzili nas tylko Hiszpanie i Anglicy. Zostawiliśmy w tyle Francuzów, Niemców, Holendrów, Portugalczyków i inne narody. Co ważniejsze, dzieło obce stało się własnością naszą. I po stokroć miał rację stary biskup Załuski, zwąc je królem poematów polskich.